Dzień dobry, widzowie. Dzisiaj jest taki odcinek, w którym po pierwsze pokazuję wam, znaczy, no w sumie to tylko o jedną rzecz chodzi, ale też o to. I tutaj nie, że przez przypadek napisałem Tamagotchi, tylko specjalnie tu jest tak zrobione, że zakreślone i napisane fani, czyli Tamafani, czyli nazwa po prostu naszego kanału, więc dzisiaj właśnie chciałem wam powiedzieć bardzo ważną informację, że kupiłem Tamagotchi Angel. No i właśnie jutro powinien kurier przywieźć, więc będzie właśnie bardzo ważny odcinek z unboxingu Tamagotchi Angel, więc będzie ciekawie. Do widzenia.